Siema, tu Kasztan, mam do was sprawę. Nie działa mi serwer do Sampa, no kurwa. Wróciłem z dworu, bo byłem z kolegami pograć w piłę, godzinę, godzinę, no godzinę byłem. Zrobiłem sobie serwerek, wszystko ładnie ustawione, pięknie. I P wszystko dobrze wpisane. Porty dobrze ustawione. Kurwa nie działa i nie wiem, co mam robić, no. Wkurza mnie już to. Chciałem sobie zrobić swój serwer, ale nie wiem, czemu tak się dzieje, nie mam pojęcia. Kto mi pomoże, ten dostanie u mnie administratora. Serwer jest przez Hamachi, ponieważ nie stać mnie na tak jakby dedyka, na hosta mi nie stać. pięćdziesiąt groszy za slot, ale to zawsze coś. Żeby tak grało z pięćdziesiąt osób, to trzeba też. A przez Hamachi to mogę sobie zrobić darmówę, ustawić sobie nawet pięćset slotów, no. Dobra, to do zobaczenia, na razie. Pozdro.